Cześć, w tym filmie chcę przedstawić Ci kolejne z rozwiązań, które oferuje nakładka DiRoots One. I jest to TableGen. Jest to nakładka, która rozwiązuje jeden z takich podstawowych problemów, jakie pojawiają się przy korzystaniu z Revita, a mianowicie uciążliwe jest wstawianie wszelkiego rodzaju własnych zestawień tabelarycznych. W zasadzie tabelę można w taki przystępny sposób generować po prostu w programie, ale często te tabele wyglądają brzydko albo nie zawierają tych informacji, które my chcemy, żeby zawierały. I chcemy wstawić po prostu własną tabelę z jakimiś własnymi danymi. I w tym momencie pojawia się właśnie TableGen, który umożliwia taką, taki prosty import tabeli z Excela. Nie musimy dzięki temu tej tabeli układać z pojedynczych elementów w Revicie, tam rysując linie, które symbolizują całe zestawienie i potem wypełniać to tekstem. Możemy to zrobić bardzo prosto, importując arkusz Excelowy. Jeśli wejdziemy w TableGen, pojawia nam się okno wyboru. Tutaj w momencie, w którym mamy zaimportowane jakieś tabele, to pojawią się one w zestawieniu. Możemy oczywiście wykonywać coś z tymi tabelami, update'ować, yy, otwierać jakieś kolejne yy, pliki albo foldery, w których znajdują się te arkusze. My nie mamy niczego, więc przechodzimy do dodawania tabeli. No i tutaj też bardzo proste okno. Musimy wybrać, ile kopii chcemy tej tabeli utworzyć. My chcemy domyślnie jedną. Potem musimy wybrać ścieżkę naszego pliku. Ja utworzyłem sobie takie bardzo podstawowe zestawienie kilku rur. Zaczytujemy to do naszego pliku. No i tutaj pojawiają się kolejne dane, które są sczytywane z arkusza Excel. I tutaj mamy do wyboru arkusze, jakie chcemy wybrać z naszego Excelowego pliku. Tutaj, zaraz o tym opowiem, są worksheet regiony. I na samym końcu mamy View Type. I tutaj możemy sobie wybrać, w jaki sposób chcemy, żeby ta nasza autorska tabela została z Excela wczytana. Czy jako legenda, czy jako zestawienie, czy jako rysunek. Ja preferuję zawsze, żeby to była jednak legenda, ponieważ zazwyczaj takie zestawienia tabelaryczne potrzebne sam, są nam na samym końcu, kiedy wrzucamy coś na arkusz. I dzięki temu też mamy jakby kontrolę nad tym zestawieniem. Ono nam gdzieś nie, nie znajduje się w zestawieniach, które są generowane przez program Revit, ani nie występują gdzieś na rysunkach. I teraz przechodząc do worksheet regionów. Jeśli nie mamy ich zdefiniowanych, to niestety nic nie wczytamy z naszego pliku.
Dlatego na razie cofniemy się, przejdziemy do folderu, w którym znajduje się mój Excel, włączymy go i tutaj możemy zobaczyć, że mamy te nasze dane. I teraz, jeśli chcemy ustawić jakiś region w naszym Excelu, musimy zaznaczyć kolumny, które nas interesują, nacisnąć prawym przyciskiem i znaleźć opcję Definiuj nazwę. Po wybraniu tego otwiera nam się okno, w którym mamy nasze, nasz zaznaczony obszar. Oczywiście możemy go zmienić. Mamy komentarz, który możemy dodać do tego zestawienia. Tutaj możemy ustawić też zakres, czy to jest skoroszyt, czy to jest ten nasz konkretny arkusz. No i możemy zmienić nazwę. Mi absolutnie pasuje ta domyślna nazwa, dlatego jedyne co to klikam OK. Patrzę, że ta moja tabelka jest dosyć uboga, jeśli chodzi o oznaczenia, więc dodam do niej trochę kolorów, bo chcę, żeby ta zaczytana tabelka w naszym Revicie też była czytelna i przejrzysta. Zapisuję nasz plik, wracam znowu do Revita, dodaję tabelę, wybieram nasz plik. Od razu można zobaczyć, że wczytał się domyślnie pierwszy nasz worksheet region, bo innych nie mamy. Wybieramy go. Tak jak powiedziałem, legendę, y, chcemy, żeby ten arkusz został wczytany jako legenda. Wybieramy z arkusza numer jeden. Klikam OK. Pojawia się nam tutaj nasz arkusz Excelowy. Warto zwrócić uwagę, że on na razie ma plusa i jest oznaczony na, taką, na taki czerwony kolor. To oznacza, że to nasze zestawienie nie zostało jeszcze zaczytane do programu. E, więc musimy jeszcze go zaczytać. I robimy to w bardzo prosty sposób, mianowicie klikamy przycisk Apply. Pokazuje nam się monit o tym, że zostało pomyślnie dodane to nasze zestawienie. Klikam OK. Zamykam program, a bardziej to naszą nakładkę i teraz możemy zobaczyć, że w legendzie pojawiło się nasze zestawienie. I pojawiło się ono razem z kolorami, które nadałem w, pro, w programie Excel. I jak widać, każda z danych jest ustawiona w ten sposób, że na regionie o danym kolorze występuje po prostu dana, którą możemy też zmieniać. Także ważne jest to, że nieraz jeśli coś nam się zmieni w naszym zestawieniu Excelowym, to nie musimy koniecznie wczytywać całego Excela. Możemy zrobić to tutaj lokalnie w jednym miejscu. No i potem taką legendę możemy normalnie, tak jak każdą inną legendę, umieścić na arkuszu wydruku. Utworzę jakiś domyślny arkusz i taką legendę możemy umieścić na arkuszu. Wygląda ona identycznie jak na poprzednim podglądzie. Także y, mam nadzieję, że to rozwiązanie y, ułatwi Ci pracę z Revitem, y, sprawi, że więcej czasu będziesz mógł poświęcić na prawdziwe problemy projektowe, inżynierskie, a nie na walczenie z programem. I zachęcam Cię jakby do obejrzenia innych filmów, odwiedzenia mojej strony internetowej i zapoznania się z większą ilością takich udogodnień, które przyspieszają pracę i zmniejszają jakby poziom niezadowolenia przy korzystaniu z programu. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.